Zapraszam wszystkich do udziału w Małopolskim Festiwalu Sportowym, który odbędzie się w Myślenicach dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września. Podczas dwóch dni festiwalowych będziecie mogli Państwo wziąć udział w wielu zawodach sportowych. W sobotę zapraszam wszystkich do udziału w biegu Wielkoluda. Odbędą się również turniej piłki siatkowej, pokaz judo czy trening crossfitu. Zapraszam wszystkich również do udziału w trzech koncertach. Wystąpi między innymi zespół Gryps, zespół Echo oraz Bastard. W niedzielę również zapraszam do udziału w zawodach sportowych, między innymi do udziału w biegu Serc. Odbędzie się również po raz pierwszy w Myślenicach Olimpiada na Wesoło. Podczas dwóch dni festiwalowych wszystkie dzieci będą mogły również bezpłatnie korzystać z olbrzymiej strefy dla dzieci, strefy Kids, w której będą znajdować się między innymi dmuchane zamki i inne atrakcje. Oczywiście wszystko będzie za darmo dla dzieci. Małopolski Festiwal Sportowy to wydarzenie sportowe, a także w głównej mierze wydarzenie charytatywne. Chcielibyśmy pomóc trójce naszych podopiecznych z Fundacji Aktywnego Rozwoju Progresja. Są nimi Alanek Senecki oraz Amelka i Natalka Kołodziejczyk.
Amelka i Natalka Kołodziejczyk to bliźniaczki z naszej miejscowości, które bardzo szybko potrzebują pomocy. Konkretnie potrzebujemy zebrać pieniążki na bardzo kosztowne badania genetyczne. Dziewczyny potrzebują być zdiagnozowane do końca września, dlatego też impreza odbywa się we wrześniu i zbiórka już jest organizowana od jakiegoś czasu. Alan Senecki to dwuletni chłopczyk, który potrzebuje protezy rączki, żeby móc się dobrze rozwijać i żeby móc się bawić jak rówieśnicy.
Z tego miejsca chciałabym wszystkich zaprosić na Małopolski Festiwal Sportowy do Myślenic.